It's alright, you're ready for the night of your life. Stars will shine so bright, they say we're dancing the stress away. Hey, hey. This beat.
Cześć, witajcie w drugiej części. Zagrajmy w Ognisty Chłopak i Wodna Dziewczyna dwa The End. No włączaj mi. The End.
Naciśnij.
Trochę skomplikowane, jakbyś zauważył.
Ślinią do ciebie. E!
Ups, sami sobie zamknęliśmy. Teraz ty musisz mnie wyłączyć. Teraz ja ci to. Łap. Chodź. Yy, ja tu pójdę. Ja tutaj odblokuję.
Teraz po drodze klejnot.
Zamknąłeś. Zamknąłeś. Musisz wrócić. Się. I idziesz. Idziemy. Zostało nam później dziewięć map. I jest. Ranking A, B lub C.
A.
No tak. Yy, to. Ja wiem, jak to zrobić. Więc tak. Najpierw musimy zacząć yy, niebieską. Żeby ta walnęła. Czekaj, tą nie ruszaj.
Ciężar.
Yy, tą też nie ruszaj. Teraz się nie odbije. Yy, ja wiem, którą uruchomić. Na razie yy, nic nie rób, bo ja to już grałem. Musimy odblokować tą. Yy, teraz, żeby...
Chyba to
Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz, zaraz. Tego nie. Ta, ta będzie na koniec, bo to pójdzie na wprost. Ta odbije się tą. Ale czekaj, ja muszę, muszę iść, muszę pójść po zielone. Skręcaj. Chyba dobrze. Tak, dobrze. Yy, teraz musisz tą. Czy, tak, tak, tak. U, ups, szybko, szybko, szybko. Suwa. O, i się cofa. I teraz musisz tą. Oj, chyba źle. Źle, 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 źle. Tą powinien jako pierwszą.
Zapomniałem.
Ja wiem, która.
Ta, na pewno. Ta, która się nie odbija.
Nie przekręcić mnie.
I teraz tą. To, no. Nie, bo to się teraz nie odbije.
Kurde.
No przecież mówiłem ci.
E,
Tą.
teraz będzie ta.
Tak, tylko idę po zielone. Wszystkie muszą się...
Tak?
Tak. I teraz czekaj.
Ostatnia?
Ostat... Y, to pójdzie na...
Ostatnia.
Zaraz, zaraz. Nie, nie. Y, czekaj. Y, no. Albo chyba to sknociłem.
Nie.
Na pewno.
Teraz która?
Chyba sknociłem. Mm.
Mhm.
Ta powinna być. Już wiem. Więc tak. Ta kulka pójdzie na wprost, czyli to otworzy. Ta kulka pójdzie tak i otworzy nam to. Dobrze. Ta kulka się odbije. Ta kulka pójdzie tu. <gasps> Źle. Musisz... Yy, tą.
Przecież zrobiłem to.
Yy, czekaj. Tą, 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 tą. Idę odkręcić. I dobrze. I tak. I dobrze będzie. Dobra. To pójdzie tak, tak. I do niebieskiego. Yy, teraz musisz... Yy, czekaj. Yy, to się odbije. To się też odbije. Yy, tą. Dobra. Yy, teraz to będzie na ta. O, i dobrze.
Czekaj, czekaj.
Tu pójdzie tak, ta pójdzie to później.
Ale jak to zrobić?
Zobaczysz. Ja tu przechodziłem. Uważaj, żebyś tego nie strącił. Nie, możesz to nawet popchnąć, bo y, to bo jeszcze to nie na koniec będzie. Teraz to. Yy, Teraz...
Ostatnio co ja to zepchnąłem.
Mhm. No i już możemy się szykować.
Leć, Adam, leć!
Leć, Adam, leć.
Dobra, zepchnij to.
I popychasz. I tak. I ja już wychodzę. Ja pójdę po diamencik, ty już idź tą drogą. Ps.
Patrz, tu główki nawet nam się nie przycisnął, więc można sobie spokojnie spaść.
No. Nawet nieźle. Okej. Okay. Co jeszcze nie zrobiliśmy? Tego. No. Ten... Ja wiem, jak zrobić go. Trzeba iść po zielone.
Idę.
Idziesz.
Idę.
Idziesz.
Idę przecież.
Patrz, mamy, jesteśmy tacy. Musimy jeszcze pobić rekord.
Powiedzieć, którzy jesteśmy? Powiedz.
Yy, trzysta siedemdziesiąty czwarty.
I takie mamy miejsce bardzo.
Czekaj, pójdę tutaj. No, popchnij. Muszę trochę to popchnąć.
Do tyłu.
Aha. Do przodu. A, no tak. Przesuń tu.
Tutaj.
No. I teraz trochę muszę.
Czyli to jest kręcić?
Ale fail. Fail.
Ha?
Bo tu musisz... Popatrz, tu mam od razu dwie. Nie wiem, jakie właśnie wyjąć.
Znaczy czekaj tu.
Dobra, idź. Ja... Bo to można jak kulę. Ja wiem, że trzeba podwójnie robić. I to nam odblokuje... A, ja już wiem, dobra. Dobra. Było, było. A.
Cofaj.
I teraz musimy trochę... Stu... Cofnij. Dobra. Teraz to trzeba popchnąć, popchnąć. No Patryk, nie kręć. Restart. Później weźmiemy ten. Mamy wszystkie w kryształki. Weźmy to. Ciemność. Idę. Nie musisz mi odblokowywać.
Ups. A, musisz mi spuścić. What?
Musimy się stąd, stąd.
Dobra.
Musisz
Wiem. I dobra, przyspieszymy. Yy, ups. Ups. Sorry.
Fail cameraman.
No wiem. Ale nie, nie będzie żadnych failów. Przysięgam.
Co mówisz, śpiewaj.
Lubię.
Jak lubisz placki?
Nie.
I like coffee. He?
O.
Ja do ciebie idę. Już do ciebie idę.
O. A co tam było?
U, u, a nic. <laughs> Było przejść. Do ciebie idę, bo ja w ogóle mam twoje.
Ty masz gorzej.
Tak?
Uważaj.
O.
Uważaj, uważaj, uważaj. Już nie musisz. Idziesz teraz na górę. Ktoś mnie bardzo lubił w tej mapce.
czterdzieści dziewięć sekund.
Mm. Y, Okej. Okay. Ten, nie pamiętam, że nie robiliśmy, bo przestał się nagrywać. To to.
O ja.
No wiem.
Szkoda, że nie mogę się zmienić.
No. Mówi się jeny.
Mm.
Nie.
Ale z ciebie
Dzięki.
jeszcze ja muszę tak cztery razy ponad chyba schodzić.
Widzę, że bardzo cię nie lubię, Matek, prawda? Zauważyłeś? To nikt cię prawie nie lubi. Nikt.
Zaczekaj!
Czemu? Żebyś nie wpadł. Zibdy. I jeszcze musisz.
Coś mnie tutaj nienawidzi.
Je...
Dziewczyn.
Mhm. To prawda.
Ale ciężkie. Ale takie ciężkie. Cube.
Mhm. Zmęczona.
Mm.
Zamieniaj.
I ukończone. Lepiej?
Yeah.
Yeah.
Cool.
Cool. O, fajne.
Trzeci level
O. Nie wiem, co to jest. Tutaj w, w tej grze wszystkie punkciki zdobywamy. Nie pamiętam, żeby w ogóle żadnego punkcika nie przegapić. Jest.
dwadzieścia sześć sekund, ale dostaliśmy to.
Yy, co jeszcze? Hmm. Co to jest?
A musimy wszystkie poziomy, czy nie może następ, następnym, następnym.
Może być część trzecia, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No!
Trzy.
Pchaj.
Ups.
Yy, fail.
Fail.
Ja muszę to przesuwać szybko. Ja, ja mam najgorzej.
Mhm.
To teraz musi pójść szybko tu. Ja muszę się przygotować tu. No i. Ale prosty level. Level. Prawda?
No właśnie.
Co to trzeba tam zrobić?
Bo ty musisz popchnąć Cuba jeszcze.
O te. Dobra.
A.
Czasówka. Lubię ściny.
Ale ściany. Ja pier...
Ogarniemy?
Ja nawet skoczyć nie mogę.
Ogarniemy. To zaraz się widzimy. Dobra, ogarnęliśmy lagi.
Szybciej.
No wiem. Mam czasówkę bardzo ostrą. Czekaj. Witamy. Już jesteśmy po krótkiej przerwie. Jak to przekroczy, to już...
Później musisz popchnąć tutaj na dół.
Już, już. Fast, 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 fast. Fast. Masz, bierz to. No.
Czekaj, czekaj. To tak?
Trochę dziwne. Musimy próbować jeszcze raz. Dziwne, prawda?
To, to może za wolno.
Dam radę teraz szybciutko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Dajesz.
Jest!
<laughs> Akurat o krawędź tam.
Dawaj.
Akurat o krawędź.
No. O! Popatrz. Co to? O! Czasówka, lubię.
Speed
O. To ja weszłem do twojego.
Pa.
Papa. Jestem zły w speedach. Też będzie y, zielone.
Nie.
Mm.
Trzeba w dziesięć. Dobra, na koniec tego odcinka.
Y, czekaj. Poczekaj, zróbmy te wszystkie. Co to?
Nie.
Czasówka?
Tak, myślę, że...
Też bym, też bym nie dał, nie dałbym rady. Zostały nam przecież trzy poziomy, no co to? Taki zrobię specjal, ostatni poziom, koniec. Taki.
No co jest?
Tak koncentrowałeś się.
Nie. Się nie chce.
O, ty masz najgorzej, popatrz. Chodź razem, musimy wejść. O kurde.
No chodź.
Szybko. Skacz. Nieźle. Ło. I od nowa. Nie. Teraz ty. Ja. Jak to mamy zrobić? A może? Nie, nie, nie. To trzeba coś innego to zrobić.
Nie, dobrze nam szedł. Czekaj.
Teraz ty. A. O kurde, nie wziąłem punkta.
Kurde.
O, przecież... Au.
O. <laughs> Nie, no kam ci się weź gaz.
A. No to dobra, zamienimy się postaciami.
Nie. A ty też byś spadł.
Ale ty pierwszy. Ups. Yy, weźmy cztery nam zostały. O! To wiem. Ja, ja to zrobiłem ile raz. I udało mi się. Myślałem, że muszę tak. Ups.
Nie no. No.
Ups.
No ty, ci...
Sorry.
No kurde, decyduj się, decyduj się jakie lewe.
Dobra.
Ty ciągle, o ten lewy,
No bo, bo przegrywasz. Ale mam rację. Ups. No to się weź w garść.
Failowy odcinek. Bo nie daj
Nie.
Ty, ty, Strajk.
Ups. Dobra. Jeśli teraz ktoś spadnie, to co zrobimy? Nie mam najgorzej, bo mam najbardziej źle punkty zastosowane. A te maszyny tak łatwo. Dobra. Ten zróbmy.
Zaraz tędy wyjdziesz.
A to ten. Nie wyjdę, tylko się denerwuję.
No mi się już nie chce grać.
A mi się nie będzie... Y, ma, możemy zrobić serię Stranded, ale ja chyba nie będę robił.
Co? Stranded? Co to jest? Na multi.
Tą popchnij. Ale może.
To?
To. A czy...
Stranded na multiplayer.
A czy literki też się... Te takie kreseczki to muszą być takie zawsze inne?
Czekaj.
Tak?
Zaczekaj, mówię.
Tylko się tak pytam.
Mówię, zaczekaj. Zdobyłem. To.
Czekam, myślę.
Dwa.
E, już wiem, jak to zrobić. Trzeba zrobić tak.
Dobra, teraz ty ruszasz mechanizm, bo ja nie.
Dzisiaj nie chcę nic. Tak?
Poczekaj.
Nic, się nic nie chce. Co?
Zmęczony jestem.
Dobra. Czym? Się spytam.
A niczym.
Oglądaniem filmików.
Tak. Tak, ty.
Teraz musimy to popchnąć.
Czekaj, stój. Ja tutaj stanę. No popchnij.
Tutaj stań. A dobra. Y, tutaj, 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 dobrze, dobrze. Ups. Pchnij to, pchnij. I zatkało się.
No posuń się.
No to ty się posuń.
No i proszę.
I koniec.
Popatrz, takie fajne trzy.
Niefajne. Muszę myśleć, czekaj. Co?
Jestem zmęczony serio. Tak się nie daje, bo musimy się ogarnąć.
Bo ci się nie, bo ci się nie chce.
Mi też się nie.
No chce mi się właśnie. Mm, deseczki idą tu. Czyli musimy wziąć, żeby poszło tu.
Idę sobie punkta wziąć.
Mm. Ale nie wiem, czy damy... Świetnie!
Hmm? Co?
Myślę.
Myśl.
Zrobimy to tak. Y, to się posunie tu. A mogę to jeszcze inaczej przesunąć, czy nie? Nie. I to będzie tu. Y, teraz y, to będzie światełko to, czyli musimy to wziąć tu. Tylko, że... <gasps> Już wiem.
Mhm. To już nie jest, ja już wiem.
Jest. To nie wiem.
No, nie wiem.
To, ten, to będzie w, w trzeciej części. Yy, spróbujmy ten. <gasps> Ja! Ja nie mogę. Muszę to powtarzać. Ja. Nigdy mi się teraz to już nie uda. Przez ciebie. Sknociłeś właśnie teraz. W tym momencie. I sknocam teraz, bo nie umiem. Przechodzisz mi to. Ups. Halo?
Dobra, daj.
Przechodź. No tak, bo mi się udawało, a teraz...
Dobra,
Dobra.
a ty powiedziałeś tak.
Nie.
Dobra, przechodź to
No to przejść mi. Nie umiem w to grać. Przyznaję się. Przyznaję się. Ty też nie umiesz.
też nie.
A właśnie, że umiem. Nawet badmintona. Lepiej od ciebie. Lepiej od ciebie nawet. I siatkówkę. No widzicie? To ci się nigdy nie uda. Daj mi to.
Nie, bo ja chcę schować.
Musisz rozbiegu. Musisz...
Ty, że kurde.
Musisz z rozbiegu. A kto nie przegapił punkta? Daj.
No dobra, proszę.
Ech. Udało mi się. Tylko żebyś nie sknocił. Tyle się tak... No nie! Może znowu! Nie. Nigdy z nim nie nakręcam. Lepiej sobie z kolegą nakręcać. Już mi się prawie udawało.
Nie umie się z tobą grać. Musieli to przejść. Możecie to przewijać, a co mnie to obchodzi? Kurde! Patryk! Tak. No bo popatrz, jak ja zdobędę punkt, to zawsze nie.
Kurde, tam.
Nie, ja bym tu przeskoczył. Co ja? Jeżeli mógł skoczę, skoczyć. Jest! Wreszcie.
Czekaj,
Swojego. Się nawet tego nie bawić. Ach!
Emil!
Co?
Co zrobiłeś?
No, spadłem.
Jesteś
Nie, ale ty.
Nie moja wina, że to komuś się nie udaje.
No ale teraz mi się udało. Ktoś mi spadł. Jesteś taki mądry, to sobie sam skocz, proszę. Dobra. Muszę sobie to takie trochę trudne. Raz już pójdzie z płotka. O kurde. Y. A. Mi się w ręce trzęsą. No. Ja też. I y, zostało nam jeszcze, czekaj, zobaczmy.
No nie no.
A ten nie. Czekaj, tylko chcę sprawdzić.
To znaczy, że sprawdzić, to znaczy, że dla ciebie wziąć jakiś level i grać.
Nie. Sprawdzić, któreś nam się nie udaje. Y, to próbujemy? Dobra. Y, myślę, że będzie seria, ale nie wiem, czy na pewno będzie seria. Ym, to do zobaczenia w trzeciej części, zakończenia już końcowości. To nara.